Moi drodzy, tematyka konferencji pielgrzymkowych każe nam podjąć temat sakramentu spowiedzi, pokuty i pojednania, jak to ładnie nazywamy. Ja chciałbym, żebyśmy ten temat pokuty i pojednania, który będziemy rozważać na najbliższych naszych spotkaniach, rozważali ten temat w nauczaniu świętego Jana Pawła II. Dlatego pozwoliłem sobie na dzisiaj i na te kilka następnych naszych spotkań wziąć taki ważny tekst świętego Jana Pawła II, Adhortację Reconciliatio et Penitentia, mówiący, jak to sam Jan Paweł II zaznacza, dokument, który mówi o pojednaniu, które jest owocem nawrócenia. I do tego chciałbym, abyśmy ostatecznie doszli w tych naszych rozważaniach przed apelem jasnogórskim, że moje pojednanie dopiero zaowocuje, że moje nawrócenie dopiero zaowocuje pojednaniem z tym, z kim mam się pojednać. Sakrament spowiedzi nie na darmo jest nazywany sakramentem pokuty i pojednania. I też w tych rozważaniach powiemy sobie, jak należy rozumieć pokutę, gdy mówimy w określeniu do spowiedzi świętej. Ale na początku od tego, od czego zaczynał święty Jan Paweł II w swoim dokumencie. Jan Paweł II wie, że on podejmuje bardzo trudny temat spowiedzi. Dla wielu ludzi bardzo bolesny, bardzo trudny. Sami doświadczacie, że czasami naprawdę bardzo trudno jest przełamać się i pójść do spowiedzi świętej, bo wstyd czy jakieś inne względy nami kierują. Dlatego Jan Paweł II bardzo ładnie już w pierwszych zdaniach w wprowadzeniu do tego dokumentu mówi, że chciałby, aby jego spojrzenie na spowiedź świętą to było spojrzenie pasterza. Spojrzenie, my byśmy dodali, dobrego pasterza. I faktycznie tak to Jan Paweł II czyni. Najpierw pierwszą rzecz, którą Jan Paweł II robi, i my dzisiaj sobie o tym powiemy, Jan Paweł II szuka przyczyn. Dlaczego człowiek popadł w zło i dlaczego człowiek popada w grzech? Jan Paweł II zaznacza i mówi, że dzisiejszy świat jest rozbity. To, co charakteryzuje współczesny świat, to są podziały. I te podziały widzimy wszędzie. Podziały, których jakby zewnętrznym obrazem są różne konflikty, które się dzieją. Jasne, możemy sięgnąć do tych konfliktów międzynarodowych i tak dalej. Ale tak naprawdę nas to nie interesuje. Bo nas interesują podziały, które się zrodziły w naszym życiu.
W naszym byciu z drugim człowiekiem. Podziały, które się zrodziły w naszych rodzinach, między naszymi rodzinami i podziały, które przede wszystkim, podział, który zrodził się w naszym sercu. Bo tu jest przyczyna wszystkiego. Jan Paweł II mówi o rozdarciu, które następuje w dzisiejszym świecie. Bardzo podoba mi się takie określenie, którego używa Jan Paweł II w swoich rozważaniach. On mówi o przewrotnej sile podziału. Przewrotna siła podziału. Gdy człowiek z człowiekiem się poróżni, ta wzajemna nienawiść, ten wzajemny gniew, to jest ogromna siła, która niszczy wszystko po kolei. I tego doświadczają te rodziny, które żyją w zagniewaniu, które żyją odwrócone od siebie. Tam, gdzie jest podział, tam psuje się wszystko. Tam nie ma relacji, tam nie ma spotkania, tam nie ma rozmów. I sami wiecie, gdzieś pewnie macie przykłady tego, że są rodziny, które latami potrafią się nie odzywać do siebie. Brat z bratem, siostra z bratem. To jest wielka tragedia, która dzisiaj dopada wielu z nas i wiele rodzin naszego życia, naszych bliskich. I to jest właśnie ta siła, przewrotna siła podziału, o której mówi Jan Paweł II, która na pewno nie jednoczy, ale coraz bardziej rozbija. Rozbija to sprawia, że człowiek od człowieka się oddala, że człowiek od człowieka jest coraz dalej. I niestety często to nasze odchodzenie od człowieka przenosimy też na relację z Bogiem. Nie umiemy się zbliżyć do Boga przez to, bo czujemy, że my żyjemy w jakimś podziale, w jakimś rozłamie. I teraz Jan Paweł II pyta, gdzie jest przyczyna rozdarcia? Dlaczego tak się dzieje między ludźmi, że się nie odzywają do siebie? Że tak człowiek potrafi nienawidzić człowieka? Jan Paweł II mówi, że przyczyna ta tkwi w wewnętrznej ranie człowieka. A w świetle wiary, mówi dalej Jan Paweł II, tę ranę nazywamy grzechem. Moi drodzy, to nie jest problem, że państwo z państwem się pokłóciło i jest wojna między nimi. Bo za każdą wojną na tym świecie stoi konkretny człowiek, który tę wojnę wywołał.
Wywołał ją człowiek, który sam wewnętrznie jest rozdarty, jest poraniony, jest rozbity. Nie ma jedności w człowieku. I dlatego, moi drodzy, dzisiaj my bardzo często mamy problem z byciem z drugim człowiekiem w tej relacji miłości, bo sami wewnętrznie nosimy w sobie ranę, sami wewnętrznie jesteśmy rozbici, w nas nie ma jedności, w nas nie ma pokoju wewnętrznego. Na czym to polega? To jest ten moment, moi drodzy, w naszym życiu, kiedy robisz coś, czego tak naprawdę nie chcesz robić. Kiedy nagle widzisz i sam zaskakujesz siebie, że potrafisz takie słowa wypowiedzieć. Kiedy nagle widzisz, że potrafisz tak bardzo skrzywdzić. I później sam sobie się dziwisz, że tak możesz, że tak potrafisz. I z jednej strony nie chcę tego, bo przecież kocham. Przecież wszyscy mówimy, kocham swoją żonę, kocham swego męża, kocham swoje dzieci. To skąd, moi drodzy, te wszystkie podziały między nami? I to jest tak, że z jednej strony chcę kochać, a z drugiej strony jednocześnie krzywdzę i ranię. I to jest właśnie to wewnętrzne rozbicie, o którym mówi Jan Paweł II. Ta wewnętrzna rana, która w nas siedzi. Mamy pragnienia, dobre pragnienia, bo mamy dobre pragnienia. Każdy chce, żeby w rodzinie było szczęście. Kto z was nie chce, żeby w waszej rodzinie nie było dobra, pokoju? Wszyscy chcą. A większość naszych rodzin nie ma pokoju i nie ma spokoju wewnętrznego. Bo my sami rozbici nie potrafimy tego w pokoju dać drugiemu człowiekowi. My sami ze swoim grzechem nie umiemy sobie poradzić. I z takim grzechem, z takimi zranieniami my idziemy do drugiego człowieka. I to nie może zrodzić niczego innego, jak tylko konfliktu i nieporozumienia. Jeżeli, moi drodzy, sami ze sobą nie umiemy żyć, sami w sobie nie mamy wewnętrznego ładu i porządku, ten wewnętrzny bałagan będziesz przekładał na relację z drugim człowiekiem. I dlatego nam się wydaje, że nie potrafię z nikim się dogadać. W ogóle nie umiem zaufać drugiemu człowiekowi. To nie jest problem, że nie ma takich ludzi na świecie godnych mego zaufania. To znaczy, że gdzieś jakaś rana jest we mnie, w naszym sercu, która sprawia, że boję się zaufać. Boję się otworzyć przed drugim człowiekiem. Boję się rozmawiać prawdziwie i szczerze w cztery oczy. Zobaczcie, jak czasami nasze rozmowy wyglądają. To jest takie mówienie, jak my kiedyś mówiliśmy o pogodzie i o frytkach.
A nikt nigdy nie chce zajrzeć do swego serca i podzielić się, co tam się dzieje w nas. I człowiek od człowieka jest coraz dalej. Każdego dnia coraz dalej. A jedyne, co nas łączy, to już tylko wspólny dach nad głową. I dlatego Jan Paweł II mówi, że te pęknięcia, te rany, one potrzeba, żeby je zagoić. I każdy z nas dlatego musi zacząć od siebie. I jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której mówi Jan Paweł II. Pojednanie nie może być mniej głębokie niż sam rozłam. Drodzy, każdy z nas powinien umieć ocenić, jak wielki rozłam, jak wielką ranę noszę w sercu. Jak wielki jest rozłam między mną, nie wiem, a moim własnym mężem. Jak wielki rozłam jest między mną a moimi rodzicami. Jan Paweł II mówi, że pojednanie nie może być mniej głębokie niż sam rozłam. Wiecie, że im więcej krzywdy, im więcej ran, im więcej zranień nosimy w sobie, tym to pojednanie musi być głębsze i bardziej prawdziwe, autentyczne. Tego się nie da oszukać. Nam się czasami wydaje, że przebaczyłem, przebaczyłam i tak sobie wmawiamy. Wcale nie przebaczyliśmy. Sami doskonale wiemy, że gdzieś ten żal jeszcze człowiek w sobie nosi. Zewnętrznie tak, pójdę, uśmiechnę się, porozmawiam nawet. Ale wewnętrznie czujesz i widzisz, że to nie było tak głębokie pojednanie, jak głęboka była rana i żal do tego człowieka. Dlatego to będzie potrzebne nam później przy rozważaniu spowiedzi świętej, bo to można tą samą myśl Jana Pawła II przełożyć na grzech. Im głębszy grzech, im cięższy grzech, tym to pojednanie musi być bardziej prawdziwe i autentyczne z Bogiem. Im bardziej odwróciliśmy się od miłości Pana Boga, tym prawdziwsze i bardziej szczere musi być powrót do Niego. Tym bardziej prawdziwa i autentyczna musi być spowiedź i moja szczerość przed Nim. Bo inaczej rany nie zagoimy. Inaczej nie nastąpi pojednanie. I dlatego czasami w rodzinie, czy w ogóle w drugim człowieku, to jest tak, że naprawdę trzeba usiąść do bardzo poważnej rozmowy i do bardzo trudnej rozmowy. Bo moi drodzy, im głębsza jest rana, tym trudniejsze będzie pojednanie, tym ono więcej będzie wymagać od nas. Dlatego też nie bójmy się tych trudnych rozmów, które mają nas doprowadzić do pojednania.
Bo inaczej to nie nastąpi. I później w następnych naszych rozważaniach sobie do tego dojdziemy, gdzie Jan Paweł II mówi: moje nawrócenie będzie owocować pojednaniem i z Bogiem, i z drugim człowiekiem. Ale najpierw trzeba zobaczyć w sobie ten rozłam. Trzeba zobaczyć w sobie tą ranę, ten grzech, który noszę, który sprawia, że potrafię przez to zniszczyć każdą relację z każdym człowiekiem. Nie dlatego, że ludzie są źli i głupi, ale dlatego, że coś takiego w nas jest, że my nie umiemy tej relacji normalności zbudować z drugim człowiekiem. I kogo by ci Pan Bóg nie podesłał do tego życia, i tak nie będziesz z nim umiał być, żyć, rozmawiać. Bo w nas jest problem. U nas coś nie gra. Pan Jezus chce się, żebyś przyjrzał swojej ranie i swojej krzywdzie, którą chce uzdrowić w sakramencie spowiedzi. I właśnie po to jest spowiedź. Do spowiedzi nie idziesz po lepsze samopoczucie. Do spowiedzi idziesz po uzdrowienie, bo wiesz, że przez to się psuje wszystko inne w domu. I w małżeństwie, i w rodzinie, i z dziećmi, i ze wszystkimi innymi dookoła. I moi drodzy, im bardziej widzicie, że coś się psuje między tobą a kimś, tym bardziej jest to oznaka, że trzeba się przyjrzeć swemu sercu i swemu wnętrzu i zobaczyć, co tam się dzieje i gdzie jest ten rozłam we mnie. Jutro pójdziemy sobie krok dalej z tymi rozważaniami Jana Pawła II. Z tyłu, jak zawsze, są te myśli z tej adhortacji Jana Pawła II i z kazania. W internecie, tak jak już mówiłem, można sobie na naszej stronie, na profilu na Facebooku odsłuchiwać tych naszych rozważań jeszcze raz, żeby jak coś komuś umknęło, może jeszcze raz, czy z kimś się podzielić, żebyśmy każdy z nas faktycznie jakoś przez te dni przeżył swoje nawrócenie, bo tych dni już jest coraz mniej i pielgrzymka powoli się kończy.